Cześć, tu Betty i pierwszy odcinek podcastu w nowym roku. Bardzo się cieszę, że mogę tutaj być z wami. Muszę przyznać, że końcówka roku i początek nowego były dla mnie bardzo intensywne i trochę się rozchorowałam, natomiast korzystając z dobrodziejstw medykamentów postanowiłam wykorzystać moment, w którym mogę choć przez chwilę się skupić i postaram się nagrać dla was odcinek. W ostatnim grudniowym odcinku zeszłego roku wspomniałam o swoich planach wyjazdowych i o tym, że spędzę Sylwestra w dość nietypowy sposób. I kto mnie obserwuje na Instagramie, ten wie już od jakiegoś czasu, gdzie pojechałam. I w dzisiejszym odcinku chciałabym podzielić się z wami moją noworoczną podróżą do Gruzji. W tym roku imprezkę sylwestrową spędziłam zupełnie inaczej niż do tej pory. W zeszłym roku w domu z rodziną, natomiast w tym roku w chmurach na pokładzie samolotu. Nie było widać fajerwerków, ani nie piłam szampana, natomiast było wielkie odliczanie i podczas lotu ludzie całkiem nieźle się bawili. Nawet niektórzy trochę tańczyli, więc całkiem spoko. Nigdy wcześniej nie byłam w Gruzji, nie byłam w tym kraju, więc dla mnie to totalnie nowe doświadczenie geograficzno-kulturowe i też tak naprawdę nie za wiele wcześniej wiedziałam o tym kraju. Gruzja jest położona na pograniczu Europy i Azji w Kaukazie Południowym i graniczy między innymi z Rosją, z Armenią i Turcją. No i ma też dostęp do Morza Czarnego, więc całkiem spoko. Jeżeli ktoś by chciał się wybrać nad Morze Czarne w lecie do Gruzji, no to myślę, że Batumi jest dobrym kierunkiem. Stolicą Gruzji jest Tbilisi, ale to pewnie już wiecie. Najwyższym szczytem jest Szachra i ma ponad pięć tysięcy metrów nad poziomem morza, dokładnie pięć tysięcy sto trzydzieści dziewięć. Natomiast najbardziej znanym szczytem, o którym na bank słyszeliście, jest Kazbek. No i jest nieco niższy, ma pięć tysięcy trzydzieści trzy metry. Religią dominującą w Gruzji jest prawosławie i Gruzini obchodzą swoje święta w pierwszym tygodniu stycznia, czyli w zasadzie dokładnie podczas mojego pobytu w Gruzji. Walutą Gruzji jest lari, natomiast w skrócie pisze się gel, jak żel. Językiem urzędowym jest gruziński, natomiast alfabet ma takie według mnie bardzo ekwilibrystyczne i takie ornamentowe litery.
które według mnie przypominają trochę litery i alfabet tajski, aczkolwiek nie wiem, pewnie to z tajskim nie ma nic wspólnego, a może ma, nie wiem, nie mam bladego pojęcia, nie znam się. W Gruzji można się również porozumiewać w języku rosyjskim, natomiast Gruzini angielskiego nie znają i o tym przekonałam się już pierwszego dnia, kiedy przyszłam zrobić check-in do, do recepcji i młody człowiek znał dwa słowa po angielsku, których używał zawsze łącznie jako zlepek i była to jedna cyfra i jedno słowo, one minute. I za każdym razem, kiedy pytałam go o coś, wystawiał palec, mówił to swoje one minute, zaczynał szukać czegoś w telefonie, a potem gdzieś tam temat już przepadał i tak było absolutnie za każdym razem. Paradoksalnie bardziej angielski znają Gruzini w wieku naszych rodziców niż pan na recepcji w moim wieku i jego zmiennik Warty też w ogóle nie mówił po angielsku. Natomiast w ostatni dzień pobytu recepcjonista bardzo dumnie i donośnie krzyknął do mnie: How are you? No i trochę mnie zatkało, zaskoczył mnie i, i tak troszkę onomatopeicznie rzuciłam takie wow. No i tak oto powstał między nami pierwszy dialog po angielsku. Kiedy przyszłam się wyczekinować, pan recepcjonista zrobił taką w ogóle smutną buźkę i, i zaczął udawać, że płacze i że ociera sobie łzy. I było to turbo zabawne. Tym bardziej, że przez cały pobyt tak naprawdę um, w tym samym języku wymieniliśmy łącznie jakieś trzy zdania. Jak w ogóle dojechać do Gruzji? Oczywiście, że damy radę dojechać samochodem, natomiast najlepiej jest przylecieć samolotem, najszybciej oczywiście. Leci się jakieś ponad trzy godziny. Yy, najtańsze linie oferują podróże do Gruzji. Ja leciałam polskimi liniami i bilety udało mi się kupić w bardzo dobrej cenie, więc transport jest generalnie stosunkowo tani, jeżeli się upoluje tanie loty, co wszyscy robimy, jeżeli tylko jest taka opcja. Po dotarciu do Tbilisi trzeba jeszcze odbyć trasę w góry, jeżeli wybieramy się na narty. Są tu jakieś dwie godzinki drogi do kurortu narciarskiego Gudauri. Można oczywiście zorganizować sobie transport, dużo tego jest w internecie. Po nas przyjechał taki sympatyczny pan o imieniu Roma, który miał jakieś sześćdziesiąt lat. To był nasz pierwszy kontakt z jakimkolwiek miejscowym Gruzinem i ten człowiek mówił po angielsku. Zaopiekował się nami jak trzeba, bezpiecznie nas zawiózł pod same drzwi hotelu. No i w opisie odcinka podam wam do niego namiary. Jest to gość sprawdzony, więc mogę wam go polecić, także możecie się ze spokojem z nim kontaktować. Droga powrotna do Polski. Kupiłam lot z Kutaisi, ale nie polecam wam tego rozwiązania, nawet jeśli wydaje się na pierwszy rzut oka tańsze, ponieważ Lepiej dopłacić więcej i lecieć z Tbilisi, bo transport do Kutaisi to dodatkowe sto dolców za samochód cały, no i kilka godzin w podróży, czyli tak naprawdę ten większa część dnia nam znika na to, żeby w ogóle przetransportować się na lotnisko. Jeśli chodzi o sam ośrodek narciarski Gudauri, położony jest w samym sercu Kaukazu na wysokości dwóch tysięcy metrów. Jest to taka zimowa stolica Gruzji i jest największym i najlepszym resortem zimowym w ogóle w całym Kaukazie. Do Gudauri przyjeżdża głównie zamożniejsza część Gruzinów, także przyjeżdżają Rosjanie. Często również słyszałam w Gudauri polski język. Nasi rodacy również licznie odwiedzają Gudauri. Nie ma natomiast turystów z Europy Zachodniej, którzy w większości wybierają jednak Alpy. Nigdy nie byłam w Alpach, więc też um, nie mam porównania, jeżeli chodzi o warunki i w zasadzie wszystko. Ale do Gudauri nie miałam absolutnie żadnych zastrzeżeń. Jak dla mnie ta miejscówka jest zorganizowana dla turystów dziesięć na, na dziesięć, także pojadę w Alpy, będę porównywać. Samo zakwaterowanie w Gudauri ogarnęłam przez Booking. Dla mnie najważniejsza była odległość od stoku, żeby po prostu było wszędzie blisko. Ponieważ apartament znajdował się na wprost stoku, gondolę było widać z okna, co również można było zobaczyć u mnie na Instagramie. I tak, Gudauri składa się z dwóch części. Gudauri miasto, które jest oddalone od stoków, trzeba kilka kilometrów jechać w dół samochodem. Natomiast pełno w nim hoteli, spa, sklepów, straganów. No i jest jeszcze New Gudauri, takie małe miasteczko przy wyciągach, które zostało stworzone dla turystów jakieś dziesięć lat temu. Ja mega właśnie Wam polecam to New Gudauri, ponieważ wszystko, absolutnie wszystko jest na miejscu, restauracje, puby, wypożyczalnie narciarskie, spa, hotele, nie wiem, stoki, market, w którym można zrobić sobie zakupki. Ja mieszkałam w lofcie numer cztery, zaraz obok najpopularniejszej knajpy Drunk Cherry i standard mojego zakwaterowania oceniłabym na jakieś trzy gwiazdki. Były mega wygodne łóżka, aneks kuchenny, wszystko nowe i czyste. Jedynym, ale to jedynym minusem było słabo działające Wi-Fi, które odbierało tylko i wyłącznie w niektórych pomieszczeniach apartamentu, na przykład w toalecie. W New Gudauri można znaleźć mega tanie zakwaterowanie albo też takie średnie. Jak przeglądałam Booking, widziałam też takie za milion monet, także wszystko zależy od tego, na co możemy sobie pozwolić i jak bardzo epickie chcemy mieć wczasy. Cały sprzęt narciarski, wszystko jest na miejscu, więc nie trzeba tego przywozić ze sobą, bo jest kilka punktów, które są zaraz przy stoku.
Można tam znaleźć bardzo dobry sprzęt narciarski i z goglami, z kaskiem, całe wyposażenie kosztuje jakieś dziewięćdziesiąt złotych za dzień, więc spoko. Skipas na sześć dni to koszt około trzysta złotych, gdzie w Alpach musielibyśmy zapłacić od tysiąca złotych na przykład we Włoszech do tysiąca sześciuset w Szwajcarii. Gdyby ktoś potrzebował opieki instruktora, można oczywiście zapytać w wypożyczalni i godzina z instruktorem to niecałe sto złotych, więc myślę, że też całkiem spoko. Jedną z głównych atrakcji Gudauri jest paragliding w tandemie. Startuje się z samej góry stoku i ten lot trwa chyba piętnaście dwadzieścia minut i ląduje się zaraz obok naszego apartamentu, obok Drunk Cherry, także co chwilę widziałam lądujące tandemy. Czasem musiałam uciekać z drogi, żeby na mnie nie wpadli, ale generalnie wszystko jest super e, bezpieczne i to lądowanie też nie jest jakieś groźne, jakoś tak spokojnie wszyscy lądowali, nie widziałam niebezpiecznych sytuacji, także jeżeli ktoś ma ochotę, żeby zobaczyć Gudauri z powietrza, no to właśnie tam można to zrobić i na pewno widoki będą spektakularne. Jeśli chodzi o stoki i warunki na stokach, to były naprawdę dobrze przygotowane. Wyciągi były otwarte codziennie od dziesiątej do siedemnastej. Łączna długość tras to jest około pięćdziesiąt siedem kilometrów i były to trasy zarówno dla osób początkujących i dla bardziej zaawansowanych. W liczbach jest sześć wyciągów krzesełkowych, są cztery gondole. Dwa wyciągi w ogóle pozwalają wyjechać na wysokość ponad trzech tysięcy metrów. Są też cztery wyciągi orczykowe, w tym jeden, który jest przeznaczony dla dzieci. Jest też snowpark, jest dziewięć oficjalnych stref freeride'owych. Można też wypożyczyć sobie helikopter i dolecieć na jakąś super turbo ekstremalną freeride'ową górkę i z tych górek też można sobie pozjeżdżać. W moim odczuciu w większości byli ludzie, którzy jeździli na deskach i też sami Gruzini mówili, że Gudauri jest more beautiful właśnie dla snowboardzistów i snowboardzistek. Każdy znajdzie coś dla siebie. Ogólnie wrażenia, jeżeli chodzi o stok i całą tą miejscówkę, dla mnie dziesięć na dziesięć. Czasem ta przestrzeń, którą widziałam będąc w gondoli albo w ogóle będąc na górze, trochę mnie przerażała. To był naprawdę taki ogrom przestrzeni, którą do tej pory widziałam tylko gdzieś w internetach. Na żywo to naprawdę robi duże, ogromne, przynajmniej na mnie zrobiło ogromne wrażenie. Warto jest wyjechać na samą górę i faktycznie po tych górnych częściach jeździć, bo tam otaczają nas góry zewsząd dookoła. Nie ma dzieci i nie ma w ogóle tylu ludzi, więc Po prostu można też się rozkoszować tym, co widać dookoła, całym górskim otoczeniem. Więc jeśli planujecie wyjazd na narty, a byliście już w Alpach, albo nie byliście w Alpach, tak jak ja, to naprawdę gorąco polecam Wam wyjazd do Gudauri, do Gruzji. Opłaca się, jest dziko, jest fajnie, jest inaczej, jest e, naprawdę ciekawie i, i niepowtarzalnie, więc szukajcie tanich lotów, bierzcie urlop i po prostu jedźcie, na pewno nie pożałujecie. I z Gruzji wróci trochę więcej was, mam na myśli ciężar waszego ciała. Na sam koniec właśnie chciałam zostawić gruzińskie jedzonko i restaurację. To jest temat, którego nie można pominąć, ponieważ znaczna część wyjazdu kręciła się wokół jedzonka. No ale to zostawię na kolejny odcinek, także jeśli chcielibyście się dowiedzieć czegoś o gruzińskiej kuchni, o restauracjach w Gudauri, to zapraszam. Tymczasem czekam, aż wróci mi smak i węch i będę mogła poczuć cokolwiek. Czekam na ten magiczny moment. Dzięki, że zostaliście ze mną do końca. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego, ciekawego, a może um, zrobiłam Wam apetyt na, na wyjazd do Gruzji, do Gudauri, co gorąco polecam. Jakbyście mieli jakieś pytania, możecie oczywiście do mnie pisać na Instagramie. Bądźcie zdrowi i rumiani, trzymajcie się i do usłyszenia.